Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Damian, Damikan Gamer i dzisiaj tak, nagrywam dla was z kamerką, pierwszy filmik z kamerką i Sniper Elite, motherfucker. Zaczynamy grę. Dobra. <clears throat> Misja się rozpoczyna. Okej. Jeden, drugi. Jej! Okej. Który to sapał? Idziemy, idziemy walić ich, nie? Przecież to tylko Niemcy. Z buta wjeżdża. O fuck, o. No idź. Ale zrypałem sprawę, no masakra. Wbijemy na górę. Zobaczymy, co jest na górze. Trafienie w głowę, pięćdziesiąt pięć punktów. Motherfucker. Okej, czyli tutaj widzę przejście. No okej, widzę dwóch Niemców. Jeden dostał headshotka. I plecki. Z buta wjeżdżą. No, gdzie to są jeszcze Niemcy? No, cały czas widzę kogoś na tym dachu. Dobra, walić kogoś na tym dachu. My schodzimy na dół. Czekaj, nagrywam. No i gdzie oni są?
No ja pierniczę, snajper. Coś mi pokazywało. O, widzę snajpera. Wiedziałem, że on tu jest. Po prostu wiedziałem. <laughs> Rozdupczona mordka. Kocia mordka. O, następny. A, gdzie się... Czekaj, czy to, czy, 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 czy. BOOM! Ja pierniczę, jaka twarz. Co to? Boom! Headshot, motherfucker! Ciekawe z ilu metrów. Stówka równo... Nie. sto dwadzieścia trzy metry, okej. Co za krzaczory. Stamtąd biegł. Okej. Słyszę ewidentnie, że wali stamtąd. Okej. Czyżby to wszyscy? Yeah! Motherfucker! Ja pierdolę. No i skąd? Skąd walisz? A to. Okej, taktyczne przemieszczenie. I co? Tyle ci to pomogło? Gówno ci to pomogło.
Okej, robimy małego stopa. Okej, jesteśmy. Wznawiamy grę. Headshot! Boże, Niemcy mnie nigdy nie zjedzą. O nie, to mi nie wygląda zbyt miło. Tak dla ścisłości ładowałem w obiekt. Dobra. O, przeładujmy to jego. Przeładujmy sobie wszystko, póki na, no tutaj na razie widzę, że spokojny jest. Aha, tutaj mamy iść. Okej. Czyżby to był koniec odcinka? Nie. Widzę osoby w planie drugim.
Auf die Knie.
Czyli egzekucja typowe dla Niemców.
Mach es schnell.
Odwróć się do mnie i strzel mi w łeb.
Mach ich doch immer.
Okay. Symfonia headshota! Oczkiem mu to wylazło. Okej. Czy tego gościa mamy zabić? Chyba raczej nie. Pierwszy raz widziałem, żeby Niemiec pomagał Niemcowi. W tej grze tylko. Dobra. Na razie tylko trzech. Chyba to wszyscy. Póki co. No to ten się teraz drze. Fuck, no mam okno otwarte w pokoju, żeby nie było tak gorąco. I za dużo nie widzę, co się dzieje na monitorze. O, on teraz idzie na górę, czyli... Fuck, teraz musiałem tutaj iść. No fuck! Obezwładnienie.
Wesoły dingi! Jebnął go w czerep. A co się będę? Boom! Od razu! Szybka reakcja! Znowu w broń. Zawodowy. No gdzie oni siedzą? Tu siedzą. Wesoły headshotcik. Uwielbiam ten dźwięk. Kiedy nabój trafia w czerep Niemca. I w sumie teraz nawet też Rosjaninów. Jak na razie sami Niemcy. Okej, staniemy sobie tutaj. O, widzimy. Kurde no. Się wymsknął. O, już myślałem, że będzie taki miły double kill, ale no niestety. Dziura. Dziura. Czy jest jeszcze ktoś? Czyli jest. O, za samochodem. To mamy, że tak powiem, dupę taką. Taktyczne przemieszczenie. Nie ma. No co on odpierdziela? Fuck. Stąd lej. Tak, zróbmy tak miło i przyjemnie po bareczku. W bareczek dostał. Okej, teraz widzę, że tutaj musimy iść.
Sucht ihn!
E, on, on krzyczał L S D. Ćpun. To już wtedy wiedzieli szwaby, co to znaczy L S D. No kurde, zawsze to muszę spać. Wiedziałem, wczoraj nagrywałem odcinek, tylko że kamerka stała inaczej. No i cały czas miałem tak na boku kamerkę, jak nie powinna być. I nie dało się tego zmienić po prostu. No, a te, i, i właśnie wczoraj tutaj spadłem i dzisiaj tutaj spadłem. Okej, widzimy Niemca. O, on jeszcze ledwo chodzi. Się najebał chłopak.
You're hit. Let me take a look.
Daj mi spojrzeć.
No time.
Nie.
The rats are coming. You hold them off.
Coś tam nadchodzą.
I'll be fine.
Obydwa.
But I need information. Hold them off. If you don't, we're both dead.
Jego akcent niemiecki jest zajebisty.
No ale co tak jak to? Naprawdę taki zawodowym Andrzej to robił. Okej, mm, przeładujmy. Nie możemy przeładować. Mamy pełne. Kurde, jestem zmęczony. No, no i co ja mam tu robić? Pewnie mam stać tak. Hmm. Jak ten snajper. Czy ktoś skądś... Słyszę ciężarówkę. Nie, to nie ciężarówka. O, ciężarówka, a jednak. Podwójny! Czy będzie double kill? Dupa łysa. No i gdzie tak pędzisz? Dobra, widzę ich dwóch. Jeden jest tu. O ty kurde, cwania czerwony. Headshot! Pierwsza rosyjska głowa na tym odcinku, która dostaje headshotka. Jak my nie mamy. Tutaj biegnie. Za winklach szmaczają. Fuck, to jest house. Drugi headshot! Szkoda, że straciłem trzy naboje na tego gościa. Chyba trzy naboje z tym, co go teraz trafiłem. Okej, biegną kolejni Rosjanie. Nie trafiłem. Okej, ładują do nas jak do psa. Trzeci headshot! Trzeci albo czwarty. Dobra, dajmy, że jest trzeci. Pogorszyłem swoje standardy. Przepięknie zwolnione tempo i trafienie w płucka. Sam tego. Czyli naprawdę wszyscy... No jaki kurde ciul. Gryniego myślałem, że rzuca. Co dostał? Tutaj. Jest, eliminacja. Fuck, czy on się napatoczy? Nie napatoczy. Czwarty lub piąty kill w czapach.
Kurde, no musiał się teraz zatrzymać, prawda? No ale już spokojnie, już nie ma Niemca. Okej, czyżby to jest koniec misji?
The assault was over. We were safe. For now.
Byliśmy bezpieczni na razie.
Thank you for the rescue. But I fear that it was
Dziękuję za ochronę.
a waste of time. Wolf has a plan.
Coś tam splanował.
V two rockets. Tabun.
Tabun.
Tabun?
Tabun?
Where's that?
Not a...
Tabun to jest chyba stado krów, które biegnie, nie wiem.
Not a place.
Biegnie po prostu.
What is it then? What's Tabun?
Ja ci wytłumaczę, co jest tabun, jeżeli mówimy o tej samej rzeczy.
Answer me!
Tylko że to jest pewnie nazwa jakiejś rakiety, która ma zagrozić Ameryce lub e, Wielkiej Brytanii.
Intel had been wrong about Schweiger. I wondered what else we'd got wrong. Or, more importantly, what else we just didn't know. Like Tabun. What the hell was that?
Like that. Tamen, Taben, we don't know, motherfucker.
And what was Wolf's plan?
Okej, dziękuję ziomeczki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo to był pierwszy odcinek z kamerką. I to jest Sniper Elite V dwa. Dziękuję. Cześć.